Rosjanin zwrócił się z prośbą do Rybusa. Polak stanowczo odmówił. To, co w trakcie ataku Rosji na Ukrainę robią rosyjskie media, przekracza wszelkie granice. Nie inaczej jest wśród dziennikarzy sportowych, o czym przekonał się Maciej Rybus. Mateusz Czarnecki, Maciej Rybus. Lokalni dziennikarze z reguły nie widzą nic złego w działaniach własnego państwa, oburzając się przy tym na liczne sankcje nakładane na ich kraj. Jedną z nich było wykluczenie reprezentacji Rosji z możliwości gry o awans na Mistrzostwa Świata. W związku z tym Polacy awansowali bezpośrednio do finałów baraży, gdzie pokonali Szwedów 2-0 i zapewnili sobie wyjazd do Kataru. Z tej okazji podczas konferencji prasowej Maciejowi Rybusowi pogratulował rosyjski dziennikarz Andrzej Pankow. Jednocześnie zwrócił się on do Polaka z prośbą o kilka ciepłych słów dla rosyjskich kibiców i wsparcie w trudnych czasach. Rybus zdecydowanie odmówił, co spotkało się z ostrą reakcją lokalnych mediów. Grający od 5 lat dla Lokomotiwu Moskwa Maciej Rybus nie darzy Rosji i jej mieszkańców ciepłymi uczuciami. A przynajmniej strasznie boi się okazywać takie uczucia, napisał portal eurofootball.ru. Tamtejsi dziennikarze podkreślili, że to kolejny dowód na to, jak wielka presja nakładana jest na piłkarzy reprezentujących teoretycznie najbardziej wolne i otwarte społeczeństwo na świecie. Czytaj także. Niemieckie media nie mają wątpliwości w sprawie Lewandowskiego. Chodzi o transfer do FC Barcelony. PKO Ekstraklasa, ogromne emocje w walce o utrzymanie. Zobacz tabelę. Polub piłkę nożną. Zgłoś błąd.